Czas na bajkę. Posłuchaj nowej historii od Bajaland. Eliza i Bolek. Tajemnica wojanka z Biedronki. Eliza i Bolek mieli po 10 lat i nie do końca rozumieli, że świat nie kręci się tylko wokół nich. Byli bliźniakami, ale bardzo różnymi. Eliza lubiła kolorowe skarpetki, niedopary i filmiki o jedzeniu, a Bolek był fanem wszystkiego, co ma level 100 na fajności. I właśnie Bolek pierwszy raz powiedział: Słyszałaś? W Biedronce jest wojanek multiwitamina. Wszyscy w szkole o tym mówią. Patryk to już nawet wczoraj miał. Widziałaś, jak każdy mu zazdrościł? Zaraz pewnie wszyscy będą mieli. Wszyscy, prychnęła Eliza. Tylko nie my, jak zawsze. Od tamtej chwili w głowach bliźniaków nie istniało już nic innego. Nie kanapki, nie lekcje, nie to, że mama wróciła z pracy zmęczona. Istniał tylko on. Legendarny, tajemniczy, wojanek z Biedry. Problem w tym, że do tej pory, oprócz Patryka oczywiście, w żadnej Biedronce nikt go nie widział. Tak zaczyna się ich zabawna, a momentami wzruszająca podróż po całym mieście z mamą, która marzy tylko o chwili spokoju. Mamo! Zawołał Bolek z przedpokoju. Pojedziemy do Biedronki? Teraz? Mama stała nad zlewem. Włosy miała spięte w niedbały kok, a rękawy bluzy podciągnięte aż do łokci. Jest 19:00. Ale podobno mają dostawę. Ktoś napisał na klasowej grupie. Dołączyła Eliza, jakby mówiła o złocie. I że się szybko kończy. Co mają? Wojanka multivitaminę. Powiedzieli jednocześnie z taką powagą, jakby ogłaszali wynik wyborów. Mama westchnęła. Westchnęła tak, jak wzdycha ktoś, kto przez cały dzień pracował, później stał w korku, później zrobił zakupy, a potem w domu zastał pustą lodówkę, bo to nie były fajne zakupy, mamo, to były warzywa. Dzieci, ale ja dzisiaj naprawdę jestem zmęczona. Przecież to tylko wsiąść i podjechać. Bolek już szukał butów. 5 minut i blisko, dodała Eliza. I to jest ważne, bo wszyscy zaraz będą mieli. Marysia pisała, że kupiła i jutro przyniesie 2 do szkoły. 2, mamo. Rozumiesz? Może Marysi mama była mniej zmęczona? Mruknęła mama, ale tego już żadne z nich nie usłyszało. 5 minut później siedzieli w samochodzie. Mama bez makijażu, w dresie, w tym niewyjściowym, w którym zwykle nie wychodzi. Bliźniaki w pełnej ekscytacji. Jak go zobaczę, to biorę od razu 4, powiedział Bolek, bo zaraz się na pewno rozejdą, a ja zgrzewkę, Eliza poprawiła czapkę, bo chcę mieć jeden do szkoły, jeden na zajęcia z tańca, no i na resztę tygodnia do szkoły. Może najpierw zobaczymy, czy w ogóle jest, zauważyła mama. I może jeden na osobę wystarczy? Mamo, ale to jest wojanek, powiedział Bolek tak, jakby to wyjaśniało wszystko.
W Biedronce oczywiście go nie było. Były soki, napoje, wody smakowe, kefiry, nawet napój owocowy z aloesem, o którym nikt nie słyszał. Ale wojanka multiwitamina nie było. Mama spojrzała na nich znacząco. No i co? Może się skończył? Powiedziała Eliza, choć w głowie miała już inną teorię. Na pewno go chowają na zapleczu i tylko VIPy dostają. Mamo, zapytaj, podszeptał Bolek. Ty się nie wstydzisz. A wy się nie możecie zapytać? Mama zapytała spokojnie. My jesteśmy dziećmi, dorosłych bardziej słuchają, odparli równocześnie. Więc mama, mimo że wcale nie miała ochoty, mimo że marzyła o kąpieli i ciszy, podeszła do młodego chłopaka w czerwonej koszulce. Dzień dobry, dzieci pytają o napój. Wojanek multiwitamina. Macie? Chłopak zmarszczył czoło. My nie mamy takiego. Może w innej Biedronce. Oni mówią, że w internecie wszyscy piszą, że jest w Biedronce. Nie, u nas nie było jeszcze takiej dostawy na bank. Mama wróciła do dzieci. No i? Zapytał Bolek. Nie ma. Ale jak to nie ma? Oburzyła się Eliza. Widziałam na Znaczy, widziałam w necie. Eliza. W necie jest też jednorożec, który je brokuły. Mamo, ale serio! Dziewczyna pokazywała, że kupiła w Biedrze. W której Biedrze? Spytała mama. No, w Biedrze. I tu był problem. W mieście było ich jeszcze kilkanaście. Następnego dnia znów zaczęli. Mamo, ale tamta Biedra była mała. Musimy jechać do tej dużej koło ronda. Dzieci, ja dziś po pracy jadę do babci. To po drodze. Bolek natychmiast odkrył tę idealną trasę, chociaż kompletnie jej nie znał. I tak jedziesz autem. I wiesz? Włączyła się Eliza. Jak nagram, że znaleźliśmy, to będzie hit. Wrzucę i będą pytać, w której Biedronce. A ty im nie powiesz oczywiście. Bolek już miał strategię, bo niech też szukają. No pewnie, niech też mają życie ciężkie, uśmiechnęła się Eliza. Mama patrzyła na nich i trochę ją to bolało, bo od 2 dni słyszała tylko wojanek. Nie, jak ci minął dzień, mamo. Nie, pokaż, co gotujesz. Nie, położysz się z nami wieczorem? Tylko ten sok, którego nikt nie widział na oczy. Nie wiedzieli też, że mama w nocy długo nie spała, bo martwiła się o rachunki. Nie widzieli, że boli ją kręgosłup. Nie zauważyli, że ma sińce pod oczami. Dla nich była po prostu mamą taksówką. Ale pojechali. Duża Biedronka była rzeczywiście duża. Była też pełna ludzi i wózków, i dzieci, i ryczących koszyków.
Dzieci wskoczyły do środka jak agent specjalny do akcji. Napoje! Krzyknął Bolek. Mama poszła za nimi powoli. I wtedy zrobiło się coś, czego dzieci nie zauważyły. Mama usiadła na chwilę na skrzynce przy pieczywie. Tak po prostu. Na sekundę. Bo zakręciło jej się w głowie. Ale oni już buszowali po półkach z napojami, szukając tego jedynego, upragnionego. Nie ma, wróciła Eliza po chwili. Są same zwykłe napoje. Jak to nie ma? Bolek był już czerwony. Poczekaj. Zaczął szybko przeglądać każdą z półek. Mają jabłko, pomarańcze, nawet mango marchewkę. Kto to w ogóle pije? No to może po prostu nie ma. Mama wstała, jakby nic się nie stało. Zdarza się. Ale jak to? Eliza wyglądała, jakby ktoś jej powiedział, że od jutra nie ma wakacji. Przecież miało być. Mamo, a pojedziemy do tej na drugim końcu miasta? Wtrącił Bolek, jakby to było tak oczywiste jak oddychanie. Mama na to zamknęła oczy, dosłownie. Dzieci. Ja od 2 dni jeżdżę z wami po sklepach. Jest ciemno. Jestem zmęczona, chcę do domu. Ale to tylko jedna biedronka, jęknęła Eliza. I będzie. I wtedy każdy będzie chciał z nami siedzieć w klasie, dodał Bolek z pełną powagą. Bo będziemy mieli wojanka. Czy wy serio myślicie, że to, czy ktoś chce z wami siedzieć, zależy od soku? Mama spojrzała na nich ostrożnie. Milczeli, bo trochę tak myśleli. Do domu wracali w ciszy. Mama nie włączyła radia. Eliza nie nagrywała stories. Bolek nie gadał o levelach fajności. Dzieci, zaczęła mama wreszcie. Ja was bardzo lubię wozić, naprawdę. Ale czasem macie taki, no, tunnel vision. Co mamy? Bolek od razu się zainteresował. No, że widzicie tylko jedno. Tylko to, co wy chcecie. I nie widzicie reszty. A jaka jest reszta? Zapytała podejrzliwie Eliza. Na przykład to, że ja pracuję, że mnie boli głowa, że też coś bym chciała, że może chciałabym po prostu posiedzieć? Ale my też chcieliśmy. Coś, mruknął Bolek. Wiem. I to jest okej. Tylko kiedy wy chcecie, to wszyscy mają się ruszyć. A kiedy ja chcę, to nikt nie pyta, czy ja też mam dostawę energii. Mama się uśmiechnęła krzywo. To się nazywa egoizm. Jak się widzi tylko swoje potrzeby. To słowo zrobiło wrażenie, bo egoizm brzmiało trochę jak egoista, a egoista to już dużo gorzej niż maruda.
Następnego dnia znowu zaczęli mówić o wojanku, ale coś im się nie zgadzało, bo mama rano wstała powoli. Nie śmiała się do kubka, nie miała makijażu. Mamo? Zapytała Eliza. Ty masz dziś wolne? Tak, i chciałam posprzątać i poleżeć. Aha. Bolek spojrzał na siostrę tak, jak patrzą na siebie agenci, kiedy ktoś mówi misja dodatkowa. To dziś nie jedziemy? Spytał niepewnie. Bardzo bym nie chciała. A jak? Eliza mówiła wolniej niż zwykle. Jakbyś ty dziś chciała coś? Ja? Mama była autentycznie zaskoczona. Ja bym chciała, żeby ktoś zrobił herbatę i nie kłócił się o sok, którego nie ma. A jakby był? Bolek jeszcze raz spróbował. To byście go wzięli i po 5 minutach zapomnieli, że istnieje, powiedziała spokojnie mama. A ja bym dalej była zmęczona. To była ta chwila, ten moment w bajkach, kiedy w głowach bohaterów zapala się żółta żarówka. A może to nie o sok chodzi? Eliza i Bolek na siebie spojrzeli. Nie słowami, tylko takim spojrzeniem, kurczę, trochę przegięliśmy. Bolek. No, my jesteśmy trochę egoiści? No. I zrobili coś, czego mama się w ogóle nie spodziewała. Wzięli plecaki. Wrzucili drobniaki z puszkiem na lody. Ustalili trasę. Żabka, Dino, osiedlowa Biedra, jeśli będzie otwarta. Bo stwierdzili, że sami poszukają wojanka. Mama niech siedzi. Mamo, wychodzimy. Gdzie? Zaraz wracamy. A macie klucze? Mamy. I poszli. W jesiennej kurtce, w czapkach, bo są październikowe wiatry i nie ma z nimi żartów. Dzień dobry. Jest może wojanek multiwitamina? Zapytała Eliza w Żabce. Co? Pani za ladą się uśmiechnęła. My zazwyczaj mamy truskawkę i brzoskwinie, ale jak widzicie, półka jest pusta, a takiego smaku to ja jeszcze nie widziałam. Ale w internecie jest, że w Biedronce jest, wtrącił Bolek. To idźcie do Biedronki, proste, pani wzruszyła ramionami. W drugiej Biedronce też nie było. Pan powiedział, że może inna sieć miała, a ludzie pomylili, bo tak się zdarza. Czyli to wszystko było przez internet, ale przecież Patrycja kupiła w Biedrze. Ja już serio nic nie rozumiem, chyba czas odpuścić. Bolek był w szoku. A my męczyliśmy mamę, dodała Eliza. Bez sensu. Zrezygnowani stanęli przy półce z herbatami. Ej, no, weźmy mamie herbat, tylko fajną. Tę z maliną i imbirem. I coś słodkiego. Ale za nasze, za nasze. Kupili. Pudełko pachnącej herbaty, batona i zwykły sok jabłkowy w butelce. Nie tak wypasiony jak wojanek, ale był.
Kiedy wrócili, Bolek trzymał w ręku reklamówkę z Biedronki. Mama leżała na kanapie i oglądała ulubiony serial. Jesteście? Uśmiechnęła się. Byliście w sklepie? Tak. Ale nie było, powiedziała Eliza. Nigdzie. Bo może? Tego nie ma. Mama wzruszyła ramionami. Albo było w jednym sklepie w innym mieście, albo ktoś wrzucił przerobione zdjęcie. Właśnie, przytaknął Bolek. Internet kłamał. Internet czasem tak ma. Położyli przed mamą zakupy. To dla ciebie. Dla mnie? No, bo wczoraj trochę byliśmy egoistami, dokończyła Eliza. I zapomnieliśmy, że ty też czegoś możesz potrzebować. I że jesteś zmęczona, dodał Bolek. Mama wzięła herbatę jak najcenniejszy prezent. Dziękuję wam, bardziej niż za tego, jak mu tam? Wojanka, powiedzieli jednocześnie. Niż za wojanka. Usiedli obok niej, po prostu, bez jeżdżenia, bez wymyślania misji, bez jedźmy jeszcze tu. Pili zwykły sok jabłkowy. I okazało się, że wcale nie jest taki zły. Że nie musi być ten od znanego youtubera, żeby był dobry. I wtedy mama powiedziała coś bardzo mądrego. Wiecie, egoizm to nie jest to, że coś chcecie. To normalne, że dzieci chcą. Egoizm jest wtedy, kiedy nie widzicie, że ktoś obok też chce i go nie pytacie. To my teraz widzimy, powiedziała Eliza. Ty chcesz mieć czasem święty spokój i herbatę, dodał Bolek. I was, uśmiechnęła się mama. Ale nie w samochodzie przez całe miasto, tylko tak, tu. A wojanek? W internecie dalej ktoś pisał, że jest w Biedronce. Ale Eliza i Bolek już się na to nie rzucali, bo wiedzieli, że czasem największą ściemą nie jest napój, którego nie ma, tylko nasza własna głowa, która mówi: to, co ja chcę, jest najważniejsze. W sobotę rano pachniało naleśnikami. Mama śpiewała cicho pod nosem, a Eliza z Bolkiem leniwie układali talerze. Było spokojnie, tak po prostu, bez gonitwy, bez planu, bez misji. Nagle zadzwonił dzwonek do drzwi. Dzieci, dziadkowie! Zawołała mama. Dziadek wszedł pierwszy jak zawsze, z uśmiechem i torbami, które wyglądały, jakby właśnie wrócił z ekspedycji do innego świata. A za nim babcia, z błyskiem w oku. Przyjechaliśmy z niespodzianką, ogłosiła teatralnie. Z jaką? Zapytał Bolek, już czując przygodę. Dziadek postawił na stole zgrzewkę. Dokładnie tego.
Wojanek multiwitamina, przeczytała Eliza, otwierając szeroko oczy. W Biedronce koło nas był cały stos, powiedziała babcia. To pomyśleliśmy o was. Przez chwilę bliźniaki stali wpatrzeni w te kolorowe butelki jak w legendę, która ożyła. A potem roześmiali się. No proszę, Bolek pokręcił głową. W końcu go znaleźliśmy. I nie musieliśmy go szukać. Sam nas znalazł, ale już nam się tak nie spieszy, co? Uśmiechnęła się Eliza. Mama nalała po łyku do szklanek, żeby spróbować razem. I jak? Zapytała z udawanym napięciem. Dobry, przyznał Bolek. Szału nie ma, wczorajszy sok jabłkowy był lepszy, dodała Eliza z miną znawcy. Babcia spojrzała pytająco. O co chodzi w ogóle z tym wojankiem? Ludzie brali po kilka zgrzewek. Ostatni raz coś takiego widziałam, jak za czasów mojej młodości rzucili karpia na święta. Długa historia, odparła mama, śmiejąc się. To trochę historia o tym, jak bardzo czegoś można chcieć i dopiero potem zrozumieć, że nie to było najważniejsze. Dziadek nalał sobie też trochę i powiedział z powagą. To zdrowie za to, żebyśmy częściej zauważali siebie nawzajem i żeby wojanek nigdy nie zniknął z półek, dodał Bolek z uśmiechem. Wszyscy się roześmiali. I choć na stole stała cała zgrzewka wymarzonego napoju, nikt już nie czuł tej gorączki. Muszę mieć. Bo w końcu mieli coś lepszego. Siebie, śmiech i spokojną sobotę. Dzięki, że słuchacie. Zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych bajek. Każda z nich ma w sobie odrobinę śmiechu, emocji i ciepła.